Pierwsze co?
Mówisz, masz.
Przykleja się to do mąki. Jest, jebudu!
Aha.
Pizzerinkę trzeba w mące obtoczyć.
Tak, tak.
Tu pokazuj, bo żeby widzowie widzieli, jak się robi. Cyk, cyk, cyk. W mące jest, teraz łapę. Gul, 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 gul. Trzeba tak poszmerać, pozmerać troszeczkę. Co by była okrągła, nie kwadratowa.
Aha.
Bąbelki tu przebijamy rączką drugą. Cyk. Mąki za dużo nie może być. Sama mąka będzie teraz. Cyk.
No, to podstawowy błąd.
Ja też tak próbowałam. Ale ja też tak próbowałam.
Tak.
Panie Aniu, podstawowy błąd, żeśmy ręce w mączce nie zrobili.
Jak dziura jest, to jeps, klejmy go.
Nie. Ja też robiłam.
Teraz tak, bierzemy
Ja też tak robiłam.
i do góry, tak. Hop! I kręcimy, jeszcze raz. I jest.
Ojej.
Mówisz, masz. Jaka jest? 30, 40, setka.
40.
Blaszka gdzie jest?
Hmm?
Proszę bardzo. Mówisz, masz. Jest, dziura jest, to zaraz się zaklei. Tu dajemy. Za mała jest. 40.
Może być 40, nawet lepiej, nie?
Cyk.
Większa.
Jaka? Kwadratowa, w kształcie serca, kutasa. Co kto woli, do wyboru, do koloru. Dla baby kutasa, dla chłopa cipasa.
<laughs>
Dwie wersje są. Jest, okrągła jak skurwysyn.
O.
A taka malutka.
Teraz bierzemy ją.
Kółeczko.
To już umiem, to już umiem, to.
Glajstrujemy. Glajstrujemy ją tu.
No.
Sosidłem. I teraz tak. Co na to?
Ser? Patrz, ja umiem.
Umiesz? Sam ser?
Pieczarki.
To trzeba najpierw było wyjąć. Ty! Nie po blaszce, bo zaraz wszystko się ten poprzypala.
No.
To
O.
A dzisiaj ma rocznicę.
się stopi i idzie.
A to rocznica dzisiaj?
Jaka?
Jak? Ślubu? Nie. Ślubu?
2 lata pizzerii dzisiaj.
2 lata?
Sztucz. Tak.
O, to kurde w kształcie dwójki musi być. <laughs> Nie. I trochę pieczarek.
Widziałaś, tak ci baba pokroiła zacz. Widziałaś? Takie małe dzyndzle porobili.
Hmm?
Szyneczka z prosiaka, świeżo ubitego.
Hmm? O, to może być.
Dopiero co w chlewie. Mówisz?
I masz.
Czekaj, bo dwie się nie upiecze, nie?
Grzyba.
Grzyb.
Troszkę jeszcze. Na całość.
O.
I sera.
I sera.
Sera tyle co cholera.
Od sera boli giera.
Serek może być.
Sera.
O, nawet takie jak są ten.
Dobra, starczy, bo nie ma więcej. Się rozdwoją, nie będziemy co mieli co sprzedawać.
O.
Teraz co?
Do pieca.
Do piekła! Do piekła! Do pizzy.
Jebodor.
Poszła!
45 minut. Gotowa.
45 nie. Panie Aniu.
Też.
Nie?
Ile?
Gdzie?
O.
45 minut.
5, no.
I co?
A tak się mówi, ej, ktoś by powiedział, o, co tam pizzę wykręcić, nie?
Jak? Ale jak? Co?